O, dla mnie?
Nie, dla dzieciątka.
Dla dzieciątka?
Tak, dar dla dzieciątka. A ty, jaki masz dar?
Niektórym może się wydawać, że spełnienie tych zadań na Adwent, które zadawaliśmy przez cały okres, może sprawiać trudność, może komuś nie chciało się nawet niczego robić, no ale okazuje się jednak, że da się to zrobić. Przynajmniej mi udało się zrobić, myślę, parę rzeczy, a jedną chciałbym się podzielić, a mianowicie odwiedziłem wujków. Jestem tu od trzech dni już praktycznie i myślę, że tymi odwiedzinami, które są pierwszymi od um, dość dawna tak, takimi długimi, może tyle trwającymi, sprawia im pewnie jakąś przyjemność. Dużo z nimi porozmawiałem, myślę, że myślę, że umiliłem im ten ostatni czas.
Wszystko, co mamy, otrzymaliśmy od Pana Boga, bo wszystko jest darem. A dar jest po to, żeby się nim dzielić. Kiedy się dzielimy, oddajemy chwałę Panu Bogu i dar wraca do Niego.
Życzymy Ci ciągłej gotowości do składania darów Bogu, który jest wszechmocny, a jednak pokorny. Niech Bóg rodzi się w Twoim sercu każdego dnia.